Słuchajcie, byłem na 15. rocznicy smoleńskiej w Warszawie. Chciałem zobaczyć, czy to wydarzenie interesuje mieszkańców, czy to wydarzenie jest ważne i jak w ogóle pamiętamy o katastrofie, która wydarzyła się 10 kwietnia 2010 roku. I wiecie co? Mam wrażenie, że to wydarzenie już niemal nikogo nie interesuje. Przykładowo, to całe przemówienie Jarosława Kaczyńskiego z tego miejsca.
Prezydent Warszawy posłuchał w jakiejś mierze przynajmniej wezwania kandydata na prezydenta Polski Karola Nawrockiego i może dlatego dzisiaj było spokojniej, chociaż teraz już się zaczyna znowu. Nad czym boleję. Dziękuję bardzo.
10 kwietnia 2010 roku doszło chyba do największej katastrofy w nowożytnej historii Polski, tej liczonej po roku 1989. Zginęło 96 osób w Smoleńsku w katastrofie lotniczej, w tym urzędujący prezydent Lech Kaczyński, jego małżonka, prezydent na uchodźstwie, wiele innych ważnych osób. To wydarzenie zostało już opowiedziane tak szeroko, że nie trzeba go tłumaczyć, ale warto zobaczyć, jak ono wygląda dzisiaj. Mija 15 lat od tego wydarzenia i poszedłem zobaczyć na plac Piłsudskiego, żeby sprawdzić, jak teraz wygląda Warszawa, jak mieszkańcy, jak też oficjele podchodzą do tego wydarzenia. Byłem tam chwilę przed godziną 9. Na godzinę 9:15 zapowiadano przemówienie prezesa Kaczyńskiego, zamówiono wieńce, mieli się pojawić różnego rodzaju goście. I wiecie co? Mam poczucie, że znacznie więcej było tam celebrytów, dziennikarzy, osób szukających sensacji niż tych, którzy rzeczywiście tam przyszli. Był m.in. Krzysztof Stanowski, czyli dziennikarz, celebryta, kandydat na prezydenta, była Marianna Schreiber, był Zbigniew Stonoga. Było bardzo wiele różnych osób, którzy przyszli tam w jednym celu. Chcieli zobaczyć, co ciekawego się dzieje i zbić na tym wyświetlenia, pokazać się, zobaczyć ciekawe zjawisko społeczne. Nawet nie było kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość w wyborach prezydenckich, czyli Karola Nawrockiego. Był oczywiście prezes Kaczyński, który składał kwiaty, był Marek Suski, było kilku innych polityków, między innymi startujący kiedyś w wyborach na prezydenta Warszawy Tobiasz Bocheński, ale wszyscy mieli poczucie, że to była bardzo kameralna uroczystość. Ona zaczęła się mniej więcej o godzinie 9:15, 9:20 i potrwała może 20, może 30 minut. W tym czasie głównie większość osób skupiała się najpierw koło pomnika Lecha Kaczyńskiego, później koło pomnika ofiar tragedii smoleńskiej, czyli tego, który jest na placu Piłsudskiego.
Tam przemówienie trwało dosłownie chwilę, co już widzieliście. Chwilę też trwały okrzyki kontrmanifestantów, no i wszystko się skończyło. 15 lat po katastrofie smoleńskiej wciąż jest to wydarzenie, które dzieli, ale mam poczucie, że dzieli coraz mniej osób. Mieszkańcy Warszawy za bardzo nie przejęli się. Ulice przez chwilę były pozamykane, ale tak naprawdę nawet przejazd między pomnikiem Lecha Kaczyńskiego a pomnikiem smoleńskim cały czas był otwarty. Było to, można powiedzieć, marginalne wydarzenie. Coraz mniej osób z roku na rok przychodzi 10 kwietnia, mimo że wydawało się, że w tym roku może być to trochę więcej osób, a to dlatego, że rocznica była poniekąd okrągła, 15 lat tej katastrofy. No ale to 15 lat podziału. Podziału, o czym też pisałem na łamach raportu warszawskiego. W Warszawie wciąż nie ma ulicy Lecha Kaczyńskiego, mimo że jest w ponad 70 miastach. Jest w Gdańsku, jest w Bydgoszczy, jest w Zamościu, jest w Lublinie, jest w Świdniku, jest w Rumi, jest w wielu różnych miejscach. Jest ulica, czasem rondo, czasem park, czasem skwer Lecha Kaczyńskiego, Lecha i Marii Kaczyńskich w Warszawie nie ma. Dlaczego nie ma? No dlatego, że jest to wydarzenie, które szczególnie w Warszawie bardzo podzieliło Polaków. Nie mówię o samej katastrofie, ale o tym, jak ta katastrofa została zamieniona w kapitał polityczny. Bo do Rady Warszawy zgłaszali się różni ludzie, zgłaszały się organizacje, ale też nawet sami politycy w Radzie Warszawy próbowali tę ulicę uchwalić. No ale nie było zgody. Nie było zgody Rady Warszawy rządzonej przez Platformę Obywatelską. Nie było zgody prezydenta miasta Rafała Trzaskowskiego, który po jakimś czasie powiedział, że to nawet była kwestia rady, że radni z jego samej partii nie zgodzili się na jego propozycję. Ale ta ulica już przez chwilę była. Była ulica Lecha Kaczyńskiego. Niewiele osób to może pamięta. W 2017 roku przeszła rządowa ustawa dotycząca dekomunizacji. Jednym z założeń tej ustawy była zmiana tych ulic, które jeszcze wiązały się z poprzednim systemem, na nowe. W Warszawie wojewoda mazowiecki stwierdził, że trzeba zdekomunizować fragment trasy łazienkowskiej, konkretnie Aleję Armii Ludowej. Zamiast Armii Ludowej miała być ulica Lecha Kaczyńskiego. Co więcej, nawet przez chwilę była, bo pod koniec 2018 roku pojawiły się tabliczki zmieniające nazwę tej trasy, nazwę alei na ulicę Lecha Kaczyńskiego. Ale te tabliczki zostały później ściągnięte. W 2019 roku już za rządów Rafała Trzaskowskiego odkręcono tabliczki i wróciła Armia Ludowa. Dlaczego?
A to dlatego, że decyzja wojewody była decyzją polityczną, tak argumentowali radni Warszawy i oni odwołali się do sądu. Stwierdzili, że to działo się niezgodnie z prawem, trzeba to zmienić. Sąd stanął po ich stronie, stwierdził, że wojewoda nie powinien zmieniać nazwy ulicy bez zgody Rady Warszawy, wobec tego starą nazwę przywrócono. To było w roku 2019. 6 lat później dalej ulicy Lecha Kaczyńskiego nie ma. Wątpliwości pojawiają się też, jeśli chodzi o sam pomnik smoleński. Tu sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, ponieważ pomnik ofiar tragedii smoleńskiej stanął w miejscu, które chwilowo nie należało do miasta. To dlatego, że miasto nie chciało zgodzić się na ten pomnik. Ówcześnie rządzący krajem PiS przejął plac Piłsudskiego po to, żeby ten pomnik zbudować. Po jego przejęciu oczywiście szybko wydano zgodę, rozpoczęła się budowa. W 2018 roku, 10 kwietnia, pomnik odsłonięto. Ale dziś plac należy znów do Warszawy. Ministerstwo stwierdziło, że tamta zmiana była niepotrzebna, a być może nawet nielegalna. I co w związku z tym? Czy ten pomnik stoi tam niezgodnie z prawem? Jeśli tak się okaże, to znów będziemy mieć kontrowersyjną decyzję, bo może się okazać, że pomnik trzeba będzie przenieść, albo trzeba będzie zdjąć, albo przesunąć, cokolwiek z nim zrobić, na pewno wywoła to kolejny gorący spór polityczny. Choć Rafał Trzaskowski przyznaje przy okazji kampanii prezydenckiej, że być może ten temat trzeba już zostawić, niech ten pomnik tam stoi. Ale to, co widzieliśmy ostatnio, chociażby 9 kwietnia, kiedy ostatnie pokolenie oblało pomnik czerwoną farbą, pokazuje, że to nie jest pomnik jedności narodowej, że to nie jest pomnik łączący różne zwaśnione grupy. Wprost przeciwnie, jest to pomnik manifestacji politycznej, pomnik podziału. Jest to bardzo smutne, że w Warszawie, w mieście, którym rządził też Lech Kaczyński, pamiątki związane z nim i z katastrofą, ogromną katastrofą 10 kwietnia 2010 roku są wykorzystywane politycznie aż do dzisiaj. 15 lat to bardzo długi czas na to, żeby spróbować tę tragedię przeżyć, żeby spróbować o niej opowiedzieć, żeby spróbować pewien rozdział zamknąć. To dlatego wybrałem się dziś na plac Piłsudskiego, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i zobaczyłem tam w sumie dość pokojowo przebiegającą manifestację. Z jednej strony tych, którzy składali wieńce, którzy najpierw byli przy pomniku Lecha Kaczyńskiego, później poszli pod pomnik ofiar tragedii smoleńskiej, no i kilka krzyków osób z kontrmanifestacji. Było ich w tym roku niewiele. Nie było zbyt wielu transparentów, do których przyzwyczailiśmy się już jako dziennikarze i mieszkańcy tych grup, które uważają, że są po drugiej stronie barykady, którzy nie chcą, żeby Jarosław Kaczyński przychodził pod pomnik smoleński, żeby środowiska PiSu tam przychodziły. Z drugiej strony mieliśmy też bardzo krótkie przemówienie prezesa Kaczyńskiego i tak naprawdę działo się tam niewiele. To, co ciekawe, to obecność policji. Jak zwykle było bardzo dużo funkcjonariuszy. Śmiem twierdzić, że tak samo dużo jak wszystkich uczestników tego zgromadzenia, ale wielu z nich wyróżniało się niebieskimi kamizelkami. To był taki komitet antyprzemocowy, który miał doprowadzić do tego, żeby nie dochodziło do starć między różnymi grupami. A tak naprawdę do tych starć nie dochodziło, bo jedną z najliczniejszych grup stanowili dziennikarze różnych telewizji, różnych portali, w tym influencerzy, osoby, które przyjechały tam, żeby zobaczyć, co ciekawego się dzieje. I mam wrażenie, że dziś ta rocznica stała się z jednej strony zarzewiem walki politycznej, która trwa od lat do dziś, ale z drugiej strony niestety taką ciekawostką dla influencerów, dla tych, którzy chcą coś ciekawego nagrać, zobaczyć jakiś klimat pewnego wydarzenia, pewnej Warszawy. Ale nie jest to, i wydaje mi się, że mówię to z pełną odpowiedzialnością, wydarzenie ważne dla mieszkańców Warszawy. Dość powiedzieć, że przechodziłem przez kolejne ulice, zmierzając na plac Piłsudskiego, patrząc na to, jak wyglądają poszczególne miejsca i nikt nie zwraca uwagi na to, że za chwilę odbędzie się jakaś manifestacja. Nikt specjalnie też nie odczuł uciążliwości z tym związanych.